Yeah, I guess you're right. Of course I'm right. For example.
We're waiting every night to finally romantify.
Newcomers to play with us. For many years we've been all alone.
We're forced to be still and play the same songs we've learned since that day.
An imposter took our life away. Now we're stuck here to decay.
Please let us get in, don't lock us away. We're not what you think.
Of course I'm right. For example.
Mnie, dobrze? Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowali
To beka. Beka, beka, beka.
Zamknij kurwa ryj!
Zabrałem podbiał na gardło.
O kurwa!
Spoko, ale nikt nie pytał.
I'm Glenn Quagmire.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem.
Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, hop, siup, hop, siup.
Miałeś kiedyś bardzo zły dzień, Ed?
To każdy dzień mojego życia, chudy.
You know what that means? Fish.
Nienawidzę kobiet.
Obywatelski. Pan Donald Tusk często podbiera, że tak powiem, dobre pomysły lewicy. Do